No i mamy te 18-letnie cykle nieruchomościowe, gdzie tutaj ten szczyt kolejny jest przewidywany właśnie na przełom tego i kolejnego roku, no gdzie poprzedni szczyt był w tym 2007 roku, gdzie w 2008 zaczęła się recesja, tak? Więc Bitcoin jako tako jeszcze takiej prawdziwej recesji rynków finansowych nie przeżył, no i też nie wiemy, jak się on zachowa. Może faktycznie nie spadnie on tak dużo, no bo ludzie będą w niego lokowali kapitał, bo jest teraz takie, wiecie, digital złoto, tak? No ale altcoiny, nie oszukujmy się, pójdą na dno, więc wszystko się tak naprawdę zgadza, tak? Poszliśmy w dół, teraz zaczęliśmy już odbijać, tutaj sobie skupiliśmy dużo Ethereum. Nie wiemy tego, jak tutaj zachowa się ten Ethereum w drodze naszej do tego punktu D, ale obstawiam, że tutaj po tym punkcie D będzie faktycznie ta recesja, to tutaj się spina z tymi moimi obserwacjami, co sądzę o cyklach, tak, tych 18-letnich. Też sądzę, że będzie jakaś duża recesja. Poza tym tutaj według samego cyklu Bitcoina powinien być ten rok bessowy i to się sprawdziło, i to się sprawdziło, i to się sprawdziło, i to się sprawdziło. I teraz początek tej drogi z C do D się sprawdził i też według mnie sprawdzi się to z D tutaj na dno, więc no jest duża szansa na to, że również ta druga połowa odcinku z C do D również się sprawdzi.